Siema, Szpeku.
Siema, siema, mordo. Gdzie idziemy?
No jak gdzie, kurwa? Przez miasto.
Wieczorem?
Gdzie wieczorem? Nad ranem, która jest?
Morda.
O, Lisek zapierdala za nami.
zobacz. Chłopak.
Lisek idzie?
To moja morda jest.
I co tam, Szpeku, słychać, kurwa, o 1:30?
W nocy?
No a jak? Rano, kurwa, fa.
To już rano jest. Kurwa ma.
O ja pierdolę.
Słuchaj, teraz idę coś wychlać, jak będę
Jak będę mógł.
Jak będę mógł, to jeszcze coś wypiję, nie? A jak nie, to wiesz co? To spierdalam do domu.
Zaraz zapierdolimy dychę jakiemuś, kurwa, lamusowi, będziemy mieli co wychlać.
Nie, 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 nie. To nie tędy droga, kurwa mać.
Nie tędy droga, kurwa.
A zobacz, jaki Mustang.
Poka.
Zobacz. Człowiek.
O człowieniu, kurwa, wypas. Dawno ci nie było, gdzie ty, kurwa, teraz robisz?
Dachy.
No i dobrze, kurwa. Się opaliłeś jak, kurwa, murzyn w Afryce.
Ja? Czarny.
<laughs> I co tam, kurwa, powiesz dla fanów swoich?
Sorry, żeby tak dawno nie było, nie? Ale
Nie ma czasu na głupoty.
robota była. Trzeba się sprzężać.
O.
Ruski wjeżdżają.
No i co? Od czasu do czasu coś nagramy, nie?
Od czasu do czasu.
<laughs> No to, kurwa, szpon.
Pozdro.
<laughs>